Najbardziej egzotyczny sojusznik Hitlera i najciekawsza formacja Waffen S S. Jak wiecie, w czasie drugiej wojny tak naprawdę większość europejskich narodów stanęło po stronie trzeciej Rzeszy, a S S formowała oddziały z grona takich nacji jak Holendrzy, Duńczycy, Francuzi, Szwedzi, Ukraińcy, Łotysze, ale mało kto wie, iż była jeszcze inna formacja – Hindusi w Waffen S S. Po spotkaniu działacza niepodległościowego Indii Chandra Bose z Hitlerem ustalono, że będzie to podporządkowana Himmlerowi dywizja Waffen S S. Pośród hinduskich jeńców z armii brytyjskiej zgłosiło się aż sześć tysięcy żołnierzy. W Legionie znalazło się finalnie dwa tysiące. Najpierw mieli bronić Normandii, ale później wycofano ich do Niemiec. Autor książki Waffen S S Elita Hitlera Chris Knapp twierdzi, że mieli przydział dołączenia do niesławnej dywizji Dirlewanger. Pod koniec wojny zdezerterowali, przedostając się do Szwajcarii. Zostali wydani Brytyjczykom i mieli być sądzeni w Indiach za zdradę. Władze kolonii od tego odeszły. Inicjator powstania formacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zginął w wypadku lotniczym, prawdopodobnie zorganizowanym przez brytyjskie służby. W Indiach uważany jest za bohatera narodowego.